Cześć, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie w tygodniu bibliotek. Tak jak już mówiłam w piątek, dzisiaj spotykamy się na takim filmiku pogadankowym. Przybliżę Wam troszeczkę to, czym zajmuje się biblioteka w czasie, kiedy nie ma pandemii, czyli normalnie, kiedy funkcjonujemy, jesteśmy otwarci te pięć dni w tygodniu. I myślę, że zacznę od zajęć środowych. W środy odbywają się u nas zajęcia plastyczne. I te zajęcia są dedykowane dla dzieci od szóstego, siódmego roku życia mniej więcej do około dziesiątego. Od szóstego roku życia, ponieważ robimy na tych zajęciach różne rzeczy. Czasami są to rzeczy prostsze, czasami trudniejsze, ale ważne jest, żeby dziecko już umiało na przykład samo coś wyciąć, sprawnie obsłużyło klej, wybrało sobie samo jakieś elementy do dekoracji. Dlatego te zajęcia są dedykowane starszym dzieciom. I na te zajęcia zapraszamy w środy o godzinie siedemnastej. Te zajęcia odbywają się od września do mniej więcej połowy czerwca, ponieważ później już jest okres wakacyjny i wtedy wszystkie te zajęcia są, które u nas w ciągu roku, że tak powiem, szkolnego normalnie się odbywają, one zostają zawieszone. Oprócz tego mamy jeszcze zajęcia czwartkowe dla maluszków i te zajęcia odbywają się w czwartki właśnie o siedemnastej i na te zajęcia zapraszamy rodziców razem ze swoimi pociechami. Te zajęcia są dedykowane dla dzieci w wieku dwóch trzech lat. Jest to takie spotkanie z książką, podczas którego właśnie czytamy jakąś książeczkę, krótką historyjkę. Czasami do tego jest jakaś prosta zabawa dla dzieciaczków i jeśli starczy nam czasu, to również prosta praca plastyczna, którą dzieci sobie mogą same wykonać, same albo razem z rodzicami i zabrać do domu. Te zajęcia trwają i tutaj różnie, bo czasami przychodzi mało dzieci i te zajęcia szybciej upływają, czasami jest większe grono dzieci i odbiorców, więc te zajęcia stosunkowo się dłużej, prawda, trwają. Natomiast Z reguły jest to około pół godziny. Około pół godziny, czyli mniej więcej około siedemnastej trzydzieści takie zajęcia się kończą. Zajęcia odbywają się te środowe, jak i czwartkowe w naszej siedzibie w bibliotece przy ulicy Redutowej po stronie dziecięcej. Więc serdecznie zapraszam, jeśli ktoś będzie miał taką ochotę, to zapraszamy do naszej biblioteki, szczególnie w te dwa dni, właśnie do biblioteki dziecięcej. Co jeszcze? Te zajęcia, tak jak już powiedziałam, odbywają się normalnie w trakcie trwania roku szkolnego. Poza rokiem szkolnym, czyli w wakacje, od początku lipca do końca sierpnia, do tej pory odbywało się lato w mieście. Tak jak w szkołach, tak i u nas. I w zasadzie każda biblioteka właśnie brała w tej akcji udział. Wtedy oczywiście są przygotowywane atrakcje na cały tydzień, mogą się do nas zgłaszać okoliczne szkoły, w których akurat odbywa się ta akcja, tak żeby grupy szkolne mogły do nas przychodzić i nas również odwiedzać na naszych zajęciach. Z reguły są to zajęcia plastyczne, przeplatane z zajęciami takimi troszkę luźniejszymi, na przykład układanie krzyżówek, rozwiązywanie krzyżówek, jakieś rebusy, prezentacja multimedialna i zawsze to lato w mieście u nas ma jakąś tematykę. W tym roku nie wiemy jeszcze, jak będzie z tą akcją, więc żadnych tutaj informacji konkretnych nie przekazuję, natomiast tylko dzielę się z Wami tym, co u nas do tej pory dotychczas miało miejsce. Podobna akcja jest również zimą, podczas ferii zimowych. Również przeprowadzamy ferie zimowe w bibliotece i wtedy też na określony temat i zajęcia u nas odbywają się codziennie w określonych godzinach i wtedy warto na chwilę przed rozpoczęciem ferii zimowych w Warszawie sprawdzić sobie na naszej stronie internetowej, jaki my mamy plan zajęć, spotkań, w jakich godzinach. I zresztą u nas w bibliotece również są przygotowywane ulotki, plakaty, więc tych informacji jest naprawdę sporo, z których można skorzystać. Przepraszam za dźwięk, który być może gdzieś dochodzi tutaj do telefonu, ale w mieszkaniu niżej jest remont i, i mogą te dźwięki właśnie tutaj docierać. E, dobrze, co dalej? Poza tym e, bierzemy również udział w różnych takich e, imprezach, które na przykład, nie wiem, szukamy sobie jakiegoś dnia ciekawego, na przykład Dzień Kota. W zeszłym roku organizowałyśmy taki właśnie Dzień Kota. Jest to otwarte spotkanie dla dzieci, gdzie mogą wykonywać różne ciekawe rzeczy związane właśnie z kociakami. W ubiegłym roku również dużym powodzeniem cieszyła, cieszyły się Andrzejki.
Andrzejki, podczas których oczywiście sobie wróżyliśmy. Było bardzo dużo fajnej zabawy. Zdjęcia są na naszym Facebooku, na naszej stronie facebookowej Biblioteki na Redutowej, więc zapraszam, jeśli ktoś chce sobie obejrzeć, jak to wyglądało, można sobie ten post znaleźć. I bardzo, bardzo dużo innych atrakcji. Naprawdę w bibliotece się dzieje sporo. Serdecznie zapraszamy rodziców ze swoimi tymi młodszymi pociechami, jak i z trochę starszymi. Warto się dowiadywać o to, co się u nas odbywa w danym czasie. Planujemy też, zobaczymy jak to wyjdzie, organizować takie na większą skalę, że tak powiem, spotkania w piątek z grami planszowymi. W tym momencie faktycznie udostępniamy gry, mamy również te gry planszowe, z których można korzystać. Wystarczy nas tylko zapytać, czy, czy są i zawsze one są, zawsze można sobie je u nas wziąć i pograć. Nie wypożyczamy gier akurat u nas na Redutowej do domu, ale na miejscu można sobie z nich skorzystać. I myślę, że chyba z takich informacji właśnie, co u nas, co się u nas dzieje, poza tym czasem takim specyficznym, to chyba tyle. A, miałam Wam jeszcze opowiedzieć, ostatnio w piątek mówiłam o skontrum. No to właśnie skontrum, chociaż ja już wtedy sporo opowiedziałam, że to jest spis całego księgozbioru, dlatego właśnie biblioteka wtedy jest wyłączona z użytkowania dla czytelników, jesteśmy zamknięci. E, tak, no zdejmujemy wszystkie książki z półek, sczytujemy je czytnikiem, e, odhaczamy w systemie, że te książki są. E, później dostajemy taki raport, e, ile książek nam brakuje, jakich tytułów, więc jest akcja poszukiwawcza później, żeby odnaleźć te tytuły, bo czasami te książki gdzieś się na regałach e, schowają się i wejdą w drugą książkę, więc trzeba je po prostu e, odszukać. No i później ustawianie całego księgozbioru z powrotem, więc jest to troszkę pracy, a w przypadku, kiedy jest jeszcze pandemia i nie możemy być codziennie na miejscu, bo, bo pełnimy po prostu dyżury w wybrane dni, no to ten czas tego skontrum się również wydłuża. Ehm, tak, no to chyba będzie na tyle. Bardzo Wam w ogóle chciałam podziękować za e, tak duże zainteresowanie filmikiem z wywiadem z e, naszą e, panią kierownik. E, widziałam, jak dużo wyświetleń było, również jakieś komentarze, więc to bardzo przyjemne widzieć, że e, zaglądacie do nas. Pojawiły się też nowe subskrypcje, również za nie bardzo dziękujemy i prosimy o więcej. <laughs> I tak sobie pomyślałam, że taki filmik właśnie jeszcze w ramach tygodnia bibliotek z pytaniami, może z tymi samymi, a może jakieś inne ułożę, zobaczymy, jak mnie natchnie, że może bym jeszcze coś wstawiła i pomyślałam, że ja odpowiem na pytania takie około biblioteczne, czytelnicze. No zobaczymy. Myślę, że, że taki filmik powstanie. Na razie z innymi koleżankami się nie widziałam, więc jest też problem, żeby ten filmik nagrać właśnie z innymi osobami z biblioteki. Dlatego może ten kolejny filmik to właśnie będą takie pytania, które ja sobie gdzieś tam wymyślę albo odpowiem na te same, na które pani kierownik odpowiadała. Tak, żeby też Wam przybliżyć e, moje widzenie tego wszystkiego, co się teraz dzieje e, i jakieś takie moje czytelnicze e, zainteresowania. E, Dobrze, my z Lucjanem się żegnamy. Bardzo Wam dziękujemy za bycie z nami. Subskrybujcie kanał, zaglądajcie na stronę Biblioteki na Redutowej na Facebooku i Biblioteki na Woli. No i mam nadzieję, że do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Cześć, papa. Pa.